Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. 28 sierpnia. Umacniaj się w świetle mojej obecności. Gdy pada na ciebie blask mojego oblicza, otrzymujesz pokarm, który pomaga ci wzrastać w łasce. Stworzyłem cię w taki sposób, abyś obcował ze mną twarzą w twarz, co sprawia, że nabierasz sił duchowych. Nasza łączność daje ci mały przedsmak tego, co czeka cię w niebie, gdzie wszystkie przeszkody oddzielające cię od mojej chwały zostaną usunięte. Czas rozmyślań spędzony ze mną jest dla ciebie podwójnym błogosławieństwem. Po pierwsze, doświadczasz mojej obecności w tej właśnie chwili. Po drugie, zostajesz pokrzepiony nadzieją nieba, gdzie będziesz obcował ze mną w bezkresnej radości. Czytał Bogdan Dmowski.